Wiesz, jaki jest problem ze współczesną motoryzacją? Nie, nie chodzi o te wszystkie elektryczne wynalazki, które z jakiegoś powodu nazywa się samochodami.
Dlaczego?
Nie wiem. Zostawmy ten sprzęt AGD i pogadajmy o samochodach. I załóżmy, że chciałbyś w miarę świeże auto, czyli takie plus minus 10 lat, które... Teraz wpada moja lista życzeń. Nie będzie wyglądać jak auto dla emeryta. Będzie kompaktowe, ale zapakujesz do niego więcej niż dwie dorosłe osoby. Można się nim pobawić, czyli polatać bokiem. No i nie zrujnuje cię finansowo podczas użytkowania. Więc jakie mamy opcje? Hot hatch?
Niby fajnie, ale szczerze? Szczerze.
Takie auto spełnia niecałe 3 punkty z mojej listy, bo nie zrujnuje cię finansowo, zapakujesz więcej niż dwie osoby i nie wygląda jak auto dla emeryta. Ale z drugiej strony to dalej jest tylko pospolity kompakt. No i jego silnik napędza niewłaściwe koła. Więc może coś w stylu Toyoty GR86, bo jest sexy styl i pomachasz ogonem. No tak, ale do tego modelu nie zapakujesz więcej niż dwie osoby, więc odpada. Okej, wiem, że z tyłu są siedzenia, ale mówię tutaj o godnym transporcie, a nie jak w liniach lotniczych Ryanair. Odpada. I aby nie przeciągać tej wyliczanki, to powiem, że jest w sumie tylko jeden taki samochód, który prawie spełnia wszystkie moje punkty. Jest to BMW serii 2, którym polatasz bokiem. Nie wygląda jak pospolity kompakt, przewieziesz nim godnie więcej niż dwie osoby. Z tym, że to jest BMW. A wiesz, co oznacza skrót BMW? Oficjalna literatura mówi, że to bawarskie zakłady silnikowe. A ta nieoficjalna mówi, będziesz miał wydatki. Bo nie czarujmy się, BMW to marka premium i premium płacisz podczas zakupu, serwisowania, jak i użytkowania. Szczególnie jak będziesz go używał zgodnie z przeznaczeniem, czyli w stylu Stiga. Więc nie ma takiego samochodu, który spełniałby wszystkie cztery moje warunki, ale mógł taki być. I dziś Ci go przedstawię w tym odcinku LCM, który jak zawsze będzie z innej perspektywy. W dawnych czasach wszystko było prostsze, bo kiedy miałeś kasę, to kupowałeś Ferrari, a jak nie miałeś kasy, brałeś Opla i w obu przypadkach dobrze się bawiłeś.
Wtedy te drogie, jak i tańsze zabawki miały napęd na tył, więc nie było powodów do narzekań. Następnie w latach 90. sytuacja trochę się zmieniła, bo owszem, sportowe samochody od tańszych producentów dalej napędzane były na tył. Problem tylko był taki, że taka Supra i podobne modele wcale już nie były tanie, więc w latach 90. sytuacja zaczęła się zmieniać. Jasne, świat ekonomicznych modeli coupé nie umarł, ale zmienił się ich charakter.
It is the most acclaimed sports coupe in Europe. It has a powerful 16-valve high-performance engine.
Opel Calibra, Volkswagen Corrado czy Ford Cougar to dalej były sexy auta, ale z założenia były już przednio napędowe. A to oznaczało no fun. Dlatego entuzjaści dynamicznej jazdy przerzucili się na hot hatche. Bo były tańsze od modeli coupé, praktyczniejsze, no i także miały napęd na przód, więc po co przepłacać? Oczywiście dostępne były także hot hatche z napędem na cztery koła. Tym, że one nie oferowały tego, co samochody RWD. Więc lud przesiadł się na auta kompaktowe, na hot hatche, ale zabawa w nich była ograniczona. Z tym, że to się zmieniło w 2004 roku. BMW zjawiło się serią 1, autem prawie idealnym. Bo jest miejsce dla więcej niż dwóch osób, jest duży wybór silników, jest napęd na tył, no ale także był problem. Jego wygląd.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
I wiem, że w dzisiejszych czasach nie wolno mówić o wyglądzie, ale nie czarujmy się. Seria 1 supermodelką nie była. Zresztą pojawienie się Kermita w reklamie serii 1 nie miało nam czasem powiedzieć: hej, jest coś mniej atrakcyjnego niż nasze BMW 1.
Hey Kumpel! Runter von der Straße!
Zostawmy ten wygląd. Problem był inny. Seria 1 to dalej był kompakt, a to najbardziej pospolity kształt w świecie motoryzacji. Tam nie ma tego czegoś. No ale w 2007 roku to się zmieniło. Wtedy pojawiło się BMW 1 Coupe, czyli masz w sumie ten sam samochód, ale przez dodanie mu kufra zmienił się jego odbiór. Teraz to już nie jest nudny kompakt, ale seksowne coupé, do którego zapakujesz więcej niż dwie osoby. I masz napęd na tył. A kiedy w 2013 roku BMW wypuściło jego następcę, już jako seria 2, to model ten jeszcze mocniej zyskał na atrakcyjności.
No a dziś masz kolejne wcielenie serii 2 i ten samochód był już w moich rękach i coś czuję, że nie oglądałeś tego odcinka, więc wrzucam link do opisu. Nie zawahaj się go użyć. Prawda jest taka, że seria 2 nie ma konkurencji, bo wszystkie inne współczesne coupé to samochody z założenia dwuosobowe. Znowu seria 2 jest inna, bo dalej masz kompaktowe wymiary, zmieścisz więcej niż dwie osoby i polatasz bokiem. Problem tylko jest taki, że to jest BMW, więc zakup, serwis, użytkowanie to wszystko dużo kosztuje. I przydałby się taki samochód jak seria 2, ale od jakiegoś budżetowego producenta. Na przykład Chevrolet. On ma pewien samochód, który służy do zabawy. Nie, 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 nie. Chodzi o inny model. Chodzi mi o Camaro, który ma być tym tanim sportowym autem, ale tani to może on jest w USA. A dodatkowo na nasze standardy Camaro jest wielkie, ciężkie i daleko mu do filigranowego BMW serii 2. No i w Chevrolecie chyba o tym wiedzieli, bo postanowili stworzyć coś bliższego naszym wymaganiom. I tak, wzięli platformę Alfa, na której powstał Cadillac ATS i tylko wspomnę, że to platforma RWD. Potem wyciągnęli europejski silnik z Opla Astry J, dokładnie to czterocylindrowe 1.4 o mocy 150 koni. A następnie nadwozie dali narysować Joe'emu Bakerowi. A on w 2004 roku przygotował koncept Forda Bronco, czy narysował linię Forda Interceptora z 2007 roku, więc ma facet rękę do ciekawych linii. I tym razem także nie zawiódł, bo to, co stworzył, ma więcej pazura niż BMW. Jest to Chevrolet Code 130R i jak dla mnie to mega kozak. Taki mini Camaro. Prezentuje się kapitalnie z każdej strony. Tutaj nie ma się do czego dowalić. Jak dla mnie petarda. I nie mów, że nie wolałbyś go niż jakiegoś hot hatcha. Ale czekaj, czekaj. Nie odpowiadaj jeszcze, bo mam jeszcze coś do pokazania. Drugi bohater nazywa się Nissan IDX i najpierw rozkodujmy tego IDX. I tak, I oznacza identyfikacja, ale to słowo pochodzi z języka łacińskiego, a tam oznacza tożsamość. Znowu litera D w systemie liczbowym Rzymian oznacza 500. No a X w tym samym rzymskim systemie oznacza 10, czyli mamy Nissana, który utożsamia się z cyframi 510. No i jeśli poszperamy w gamie modelowej Nissana, to nie znajdziemy modelu 510. No ale Nissan urodził się jako Datsun i tak się składa, że Datsun miał model 510.
który wyglądał jak nudny sedan, ale jego wygląd jest dla zmyły. To była prawdziwa rajdowa legenda. Samochód ten w 1970 roku wygrał rajd Afryki, a jego zawieszenie zostało wykorzystane w oryginalnym Nissanie Z, który wygrał dwa razy w rajdzie Afryki i Nissan chciał w jakiś sposób przypomnieć o modelu 510. I stworzył właśnie model IDX. Ale nie będziemy sobie nim głowy zawracać, bo pomimo tego, że to coupé, to jest trochę nudny. Nudny w porównaniu z wersją Nismo, która została konkretnie dopakowana przez dział Nissan Motorsport. I teraz prezentuje się jak współczesny samuraj gotowy do akcji, do ataku. A za atak odpowiada czterocylindrowy silnik 1.6 o mocy 220 koni, a cała moc kierowana jest na tylne koła. Problem tylko jest taki, że ten mały samuraj jest tylko dwuosobowy. Tym samym nie spełnia naszych warunków, no ale pomyśl tylko, gdyby go tak rozciągnęli i dali z tyłu siedzenia, czy nie byłby to kolejny konkurent dla BMW serii 2? Z taką różnicą, że to Nissan, więc nie kosztowałby tyle co BMW. Pogadajmy o tym. Jak już mówiłem, w świecie motoryzacji jest wielka luka, a jest nią dwudrzwiowy sedan z napędem na tył. Takim autem kiedyś było BMW 2002, które jest kompaktowe, pomieści więcej niż dwie osoby, ma napęd na tył. To było takie idealne Ultimate Driving Machine. Potem ten model ewoluował i stał się serią 3, a dziś jest to seria 4, która, no cóż, ten samochód to już nie jest waga piórkowa jak kiedyś, ale zaczyna podchodzić pod wagę ciężką. Więc takim dawnym spadkobiercą BMW 2002 czy pierwszych modeli serii 3 jest właśnie seria 2, którą można określić Ultimate Driving Machine. Tylko problem jest taki, że to BMW i nieważne z jakim silnikiem czy wyposażeniem, jest to po prostu koszmarnie drogie auto. To jest samochód premium i wszystko kosztuje tutaj premium. Więc jest miejsce na taki sam samochód, ale od budżetowego producenta. Jest miejsce dla Chevroleta Code 130R. I owszem, można marudzić, że jest tutaj tylko 150 koni, ale co za problem wywalić ten dychawiczny silnik 1.4 z podstawowej Astry i włożyć tutaj 2.0 o mocy 280 koni z Astry OPC. Wtedy ten samochód spełniałby wszystkie cztery warunki. Świetnie wygląda, zmieści więcej niż dwie osoby, nie zrujnuje cię podczas użytkowania i polatasz nim bokiem. Co o tym myślisz? Miałby taki samochód wzięcie? Pogadajmy w komentarzu, bo jak się domyślasz, ten samochód nigdy niestety nie pojawił się w seryjnej produkcji. Więc szkoda, że go nie zrobili, no i szkoda także, że nie pojawił się ten Nissan. Nawet w tej wersji dwuosobowej. Daj znać w komentarzu, a jedę szykować kolejne ciekawostki. A, teraz ważne, kolejny odcinek LCM będzie miał numer 200, więc będziemy odpowiadać na wasze pytania i je wpisujcie w poście na karcie społeczność. Tam wisi już ten specjalny post, więc udaj się na kartę społeczność i pytajcie o wszystko, co chcecie. A ja zabieram się za prześwietlanie brytyjskiej motoryzacji i zrobię to jak zawsze z innej perspektywy.